Dzieci mają niesamowitą zdolność do marzenia i wierzenia, że wszystko jest możliwe. Jednak w miarę jak się starzejemy, ta umiejętność wyobrażania sobie i wiary we własne marzenia często słabnie lub zanika. Ludzki umysł jest w stanie zrozumieć tylko to, co kiedyś był w stanie sobie wyobrazić. Jednak wyobraź sobie, że istniałaby metoda przeprogramowania naszego umysłu, pozwalająca nam nie tylko odzyskać tę zdolność do marzenia, ale także poszerzyć nasze horyzonty poza to, co uważaliśmy za możliwe. Moglibyśmy eksplorować nowe pomysły, tworzyć innowacyjne rozwiązania, a nawet przekształcać naszą rzeczywistość poprzez moc odnowionej wyobraźni. Pierwszym krokiem do przeprogramowania naszego umysłu jest jasne określenie tego, co chcemy osiągnąć. Ludzki umysł potrzebuje dobrze zdefiniowanych celów, aby ukierunkować swoje wysiłki. Możemy mieć więcej niż jeden cel, ale kluczowe jest zrozumienie celu, który stoi za każdym z nich. Jednak ten cel nie powinien być skupiony wyłącznie na naszej osobistej korzyści. Aby nasza motywacja była prawdziwa i trwała, konieczne jest, abyśmy nauczyli się bezwarunkowo kochać ludzi wokół nas i dążyli do realizacji naszych marzeń z zamiarem pozytywnego wpływu na nich. Kiedy dostosowujemy nasze cele do pragnienia przyczynienia się do zbiorowego dobra, nasza podróż nabiera o wiele głębszego i transformującego znaczenia. Kiedy zaczynamy definiować nasze cele z jasnością i celem, dzieje się coś magicznego. Nasz umysł dostosowuje się do naszych intencji i zaczyna pracować na naszą korzyść, prawie jak kompas, prowadząc nas we właściwym kierunku. Jednak nie zawsze łatwo jest zachować tę jasność i cel w codziennym życiu. Życie ma swoje wzloty i upadki, a często rozpraszają nas wyzwania, obawy, a nawet wątpliwości, czy jesteśmy na właściwej ścieżce. Był sobie człowiek, który od dziecka marzył o zbudowaniu mostu łączącego dwa miasta, rozdzielone szeroką i niebezpieczną rzeką. Wierzył, że gdyby udało mu się połączyć te miasta, ludzie mieliby dostęp do możliwości, pracy i lepszych warunków życia. Ale gdy dorastał, zaczął być zniechęcany przez otaczających go ludzi. Mówili, że to niemożliwe, że nie ma zasobów i że nikt nie przejmuje się tym pomysłem tak jak on.
Przez pewien czas się poddał. Odłożył to marzenie na półkę i poszedł dalej przez życie, jak wielu z nas robi, gdy rzeczywistość puka do drzwi. Ale pewnego samotnego popołudnia nad rzeką zobaczył dziecko patrzące na wodę, próbujące znaleźć sposób na przedostanie się na drugi brzeg. Dziecko z całą swoją niewinnością wierzyło, że istnieje rozwiązanie. Mężczyzna, widząc to, przypomniał sobie swoje marzenie i zdał sobie sprawę, że to pragnienie nigdy nie dotyczyło tylko jego. Chodziło o dziecko, o ludzi, którzy potrzebowali tego mostu, o coś większego niż jego własne ograniczenia. Z tą nową motywacją postanowił wznowić swój projekt i tym razem, bez względu na to, jak trudne by to było, wiedział dlaczego. Nie chciał tylko zbudować mostu, chciał zmienić życie. I to ta determinacja doprowadziła go do znalezienia pomocy, zasobów i ostatecznie do realizacji jego marzenia. Czego uczy nas ta historia? Czasami zapominamy, że nasze marzenia mogą być rozwiązaniem problemów innych ludzi. Kiedy łączymy nasze cele z większym celem, nasza determinacja się wzmacnia, a droga, bez względu na to, jak wymagająca, zaczyna mieć sens. To tak, jakbyśmy skupiając się nie tylko na sobie, ale na wpływie, jaki możemy wywrzeć na świat, sprawiamy, że podróż staje się mniej samotna i bardziej znacząca. I tak jak człowiek z opowieści, wszyscy mamy swoją most, który musimy zbudować. Może twoim marzeniem jest zostać artystą, przedsiębiorcą, nauczycielem albo kimś, kto inspiruje innych do podążania własnymi ścieżkami. Najważniejsze jest jednak pamiętać, że gdy przekształcasz swój umysł, aby uwierzył w twoje marzenia, zmieniasz nie tylko swoją rzeczywistość, ale także rzeczywistość tych, którzy cię otaczają. Zatem pierwszy krok to nie tylko określenie, czego chcesz, ale głębokie zrozumienie, dlaczego tego pragniesz i w jaki sposób twoje marzenie może przynieść korzyść światu. Im bardziej łączysz się z tym celem, tym silniejsza będzie twoja motywacja do przezwyciężenia przeszkód, które nieuchronnie pojawią się na twojej drodze. Pamiętaj, nie jesteśmy sami w tej podróży. Kiedy wierzymy, że nasze marzenia mogą zmienić świat, zaczynają pojawiać się ludzie i możliwości, o których nigdy byśmy nie pomyśleli, tak jakby wszechświat sprzysiągł się na naszą korzyść. Ale jak podtrzymać ten płomień? Utrzymanie tego płomienia, uwierz mi, jest jednym z największych wyzwań, jakie napotykamy. W końcu, nawet jeśli mamy jasno określony cel i motywację, która nas napędza, Życie ma sposób na wystawianie nas na próby, rzucając trudności i rozproszenia na naszej drodze. I tutaj wchodzi wytrwałość, a co ważniejsze, zdolność do pielęgnowania naszego umysłu pozytywnymi myślami i nawykami. Wyobraź sobie swój umysł jako ogród. Jeśli go zaniedbasz, zaczynają rosnąć chwasty wątpliwości, strachu i prokrastynacji, tłumiąc twój potencjał. Ale jeśli dbasz o ten ogród, sadząc nasiona zaufania, wdzięczności i optymizmu, zakwitnie on i stanie się stałym źródłem energii i inspiracji. Jak to robimy? Oto coś, co wiele osób nie docenia. Codzienne, małe nawyki. Często myślimy, że wielkie zmiany wynikają z wielkich działań, ale w rzeczywistości zaczynają się one od małych, konsekwentnych kroków. Pamiętasz człowieka, który zbudował most? Nie zaczął od betonowego mostu pierwszego dnia. Zaczął od małych kawałków drewna, kamień po kamieniu, dzień po dniu. To samo dotyczy nas. Każdego dnia, gdy się budzimy, możemy wybrać zrobienie małego kroku w kierunku naszego marzenia, nawet jeśli w danym momencie wydaje się to mało znaczące. Przeczytać książkę, która nas inspiruje, podjąć małe działanie, by posunąć projekt do przodu lub nawet zarezerwować chwilę na wizualizację przyszłości, którą chcemy stworzyć. Wszystko to karmi nasz umysł i utrzymuje naszą motywację żywą. I tu pojawia się kolejna ważna kwestia. Ludzie, którymi się otaczamy. Tak jak roślina potrzebuje światła i wody, by rosnąć, my również potrzebujemy wsparcia i inspiracji. Czy zauważyłeś, jak przebywanie z pozytywnymi i zmotywowanymi ludźmi może całkowicie zmienić nasz nastrój? Kiedy łączymy się z ludźmi, którzy wierzą w nasze marzenia, którzy nas zachęcają, by iść naprzód, wzmacniamy nasze własne korzenie. Z drugiej strony, przebywanie wśród osób, które widzą tylko problemy i przeszkody, może zepchnąć nas z drogi. Moja przyjaciółka przeszła przez coś podobnego. Miała marzenie, by otworzyć kawiarnię, która stałaby się przyjaznym miejscem dla społeczności. Na początku wiele osób wokół niej mówiło, że to ryzykowne, że to nie jest właściwy moment, że powinna skupić się na czymś bardziej bezpiecznym. Przez jakiś czas prawie zrezygnowała, ale potem postanowiła otoczyć się ludźmi, którzy podzielali jej wizję i wierzyli w moc stworzenia miejsca, w którym ludzie mogliby się łączyć.
Te nowe przyjaźnie pomogły jej jeszcze wyraźniej zobaczyć swoje marzenie i z czasem otworzyła kawiarnię, która dziś odnosi sukces. To pokazuje nam, jaką siłę ma otaczanie się ludźmi, którzy wzmacniają nasz cel, a nie tymi, którzy go tłumią. Jeśli czujesz, że jesteś w otoczeniu, które nie docenia twoich marzeń, nie bój się szukać nowych kontaktów, czy to poprzez społeczności online, grupy zainteresowań, czy nawet osoby, z którymi zawsze chciałeś porozmawiać, ale nigdy nie miałeś odwagi. Ponadto kluczowym punktem w tej podróży jest zrozumienie, że porażka jest częścią procesu. Ważne jest, by zaakceptować, że czasami rzeczy nie pójdą zgodnie z planem. I to jest w porządku. Porażka nie jest końcem, jest lekcją. Każda przeszkoda, każdy błąd to okazja do dostosowania kierunku i nauczenia się czegoś nowego. Wielu z największych osiągających sukces w historii poniosło niezliczone porażki, zanim osiągnęli sukces. Na przykład Thomas Edison próbował tysiące razy, zanim stworzył żarówkę elektryczną. Kiedy zapytano go o jego porażki, odpowiedział, że nie poniósł porażki. Po prostu odkrył tysiące sposobów, które nie działały. Ta zmiana sposobu myślenia jest kluczowa. Postrzeganie porażek jako stopni na drabinie do sukcesu, a nie jako barier nie do pokonania. Im bardziej akceptujemy i uczymy się z naszych błędów, tym bliżej jesteśmy naszych celów. Teraz wyobraź sobie, że idziesz długą, kamienistą drogą. Niektóre z tych kamieni zranią twoje stopy, inne mogą wydawać się zbyt ciężkie do uniesienia. Ale jeśli będziesz stawiać krok za krokiem, wkrótce zauważysz, że każdy z tych kamieni był ważny dla twojej podróży. A kiedy w końcu dotrzesz do celu, zrozumiesz, że wysiłek był tego wart. I dokładnie tak samo jest z naszymi marzeniami. Podróż może być trudna, ale każde wyzwanie, które pokonujemy, wzmacnia nas i przybliża do ostatecznego celu. Więc jak podtrzymać ten płomień? Odpowiedź tkwi w codziennym karmieniu swojego umysłu, otaczaniu się ludźmi, którzy w ciebie wierzą i przede wszystkim pamiętaniu, że porażka jest istotną częścią wzrostu. Z każdym małym krokiem, z każdą nauczoną lekcją zbliżasz się do swojego marzenia, jednocześnie inspirując innych, aby podążali własną drogą. A co zrobić, gdy czujesz się zniechęcony? Jak znaleźć siłę, by iść dalej, gdy droga wydaje się zbyt trudna? Kiedy zniechęcenie puka do drzwi, ważne jest, aby pamiętać, że jest to część podróży.
Wszyscy przechodzimy przez chwile zwątpienia, w których marzenie wydaje się odległe, a wyzwania wydają się nie do pokonania. Jednak istnieją sposoby, by znaleźć siłę nawet w najtrudniejsze dni, a te strategie mogą zrobić ogromną różnicę. Jedną z pierwszych rzeczy, które możesz zrobić, jest powrót do źródła swojego celu. Czy pamiętasz, dlaczego zacząłeś? Co sprawiło, że zacząłeś marzyć o tym celu? Powrót do swoich najgłębszych powodów może na nowo rozpalić tę iskrę, która cię napędzała. Niektórzy lubią prowadzić dziennik lub tworzyć tablice wizualizacji z obrazami, cytatami i symbolami, które reprezentują ich marzenia. Mieć coś wizualnego, na co można spojrzeć w momentach zwątpienia, może być niesamowicie motywujące. Kolejną potężną techniką jest podzielenie swojego wielkiego celu na małe, osiągalne etapy. Czasami marzenie wydaje się gigantyczne, prawie niemożliwe do osiągnięcia, co może sprawić, że poczujemy się przytłoczeni. Ale kiedy rozbijesz to marzenie na mniejsze, bardziej zarządzalne części, wszystko zaczyna wydawać się bardziej wykonalne. Jeśli dziś nie możesz zbudować całego mostu, może uda ci się położyć jeden kamień. I ten kamień, choć teraz wydaje się mały, jest ważnym krokiem naprzód. Kiedy skupisz się na tych małych krokach, każda, nawet najmniejsza wygrana, staje się paliwem do kontynuowania drogi. A teraz opowiem ci historię, która ilustruje ten punkt. Pewnego razu słyszałem o młodym pisarzu, który chciał opublikować książkę. Miał tę pasję od czasów młodości, ale za każdym razem, gdy siadał do pisania, projekt wydawał się zbyt wielki. Jak on, wielu z nas prawdopodobnie czuło się podobnie, prawda? Więc zmienił swoje podejście. Zamiast myśleć o całej książce, zobowiązał się do napisania jednej strony dziennie. Tylko jednej strony. Wydaje się niewiele, ale z czasem strony zaczęły się gromadzić. Po roku miał gotowy rękopis. A dziś ten młody pisarz jest odnoszącym sukcesy autorem. Sekret tkwił w stałości i cierpliwości do procesu. Opowiedział mi, że w trakcie tej drogi były dni, kiedy czuł się zniechęcony i chciał zrezygnować. Ale przypominając sobie, że każda strona przybliża go do celu, udało mu się iść naprzód, krok po kroku. Dodatkowo ważne jest, aby pamiętać, daj sobie prawo do odpoczynku, kiedy to konieczne. Kultura nieustannej pracy może sprawić, że czujemy, że musimy być w ruchu cały czas, ale prawda jest taka, że nasz umysł i ciało potrzebują przerw. Znajdź czas, aby naładować swoje baterie, aby połączyć się z tym, co sprawia ci radość poza pracą lub projektem.
Czasami oddalenie się na chwilę jest tym, czego potrzebujemy, aby zobaczyć rzeczy bardziej wyraźnie i wrócić z większym zapałem. W momentach zniechęcenia połączenie się z czymś większym może również być źródłem odnowy. Może to być praktyka duchowa, spacer w naturze, a nawet poświęcenie czasu na pomoc innym. Kiedy kierujemy naszą uwagę poza siebie, często znajdujemy nowe perspektywy i inspiracje w nieoczekiwanych miejscach. Pamiętaj, że droga do realizacji marzeń nigdy nie będzie prosta. To normalne, że po drodze napotkasz zakręty, strome podejścia i przeszkody. Jednak to właśnie w procesie pokonywania trudności rośniemy. Każde wyzwanie, które napotkasz i przezwyciężysz, czyni cię silniejszym, bardziej odpornym i bardziej zdolnym do realizacji swojego marzenia. I oto kolejna ważna rzecz. Celebruj swoje małe osiągnięcia. Często jesteśmy tak skupieni na ostatecznym celu, że zapominamy o świętowaniu drobnych sukcesów po drodze. Każda mała wygrana zasługuje na uznanie. Może jeszcze nie ukończyłeś swojego wielkiego projektu, ale zacząłeś, zrobiłeś pierwszy krok, przezwyciężyłeś strach lub nauczyłeś się czegoś nowego. Wszystko to zasługuje na świętowanie. Życie składa się z tych chwil, a kiedy nauczymy się je doceniać, znajdujemy radość w samym procesie, a nie tylko w ostatecznym wyniku. To pomaga nam utrzymać motywację, nawet gdy droga wydaje się dłuższa niż się spodziewaliśmy. Wracając do pytania, co zrobić, gdy motywacja zaczyna znikać? Oprócz powrotu do swojego celu i robienia małych kroków, pamiętaj, że proszenie o pomoc jest w porządku. Nie musimy dźwigać naszych marzeń sami. Istnieje potężna siła we wspólnocie, w dzieleniu się swoimi wyzwaniami i sukcesami z ludźmi, którzy nas wspierają. Może to być przyjaciel, mentor, a nawet ktoś, kto podziwia Twoją pracę. Rozmowa o swoich trudnościach może przynieść nową perspektywę lub rozwiązanie, którego wcześniej nie dostrzegałeś. I oto najważniejszy punkt. Jesteś silniejszy niż myślisz. Zniechęcenie jest naturalną częścią podróży, ale nie musi być jej końcem. W momentach, gdy czujesz, że tracisz grunt, wróć do podstaw, swojego dlaczego, swojego celu, swoich małych kroków. Pamiętaj, że dobrze jest zrobić przerwę, zastanowić się, a nawet zmienić trasę, jeśli to konieczne. Najważniejsze to pozostać w ruchu, szanując swój czas i potrzeby. Więc kiedy droga wydaje się zbyt trudna, gdy kamienie ranią twoje stopy, a cel wydaje się odległy, weź głęboki oddech i zapytaj siebie, co mogę zrobić dzisiaj, aby zbliżyć się chociaż trochę?
Bo na końcu nie liczy się tempo, ale wytrwałość, by iść naprzód. A wiesz co? Im dalej zajdziesz, tym bardziej zdasz sobie sprawę, że prawdziwy rozwój następuje podczas podróży, a nie tylko w momencie, gdy dotrzesz na szczyt. Gdy już wyraźnie określimy, czego chcemy i dlaczego to chcemy, kluczowym krokiem jest regularne wzmacnianie tych celów w naszej umyśle. Powtarzanie to potężne narzędzie do kształtowania naszych myśli i przekonań. Im bardziej koncentrujemy się na naszych celach i powodach, dla których są one ważne, tym bardziej nasz umysł zaczyna działać na naszą korzyść. Jednak ważne jest, aby wybrać konkretne momenty na tę powtarzalność. Istnieje teoria, wspomniana nawet w dawnych naukach, że ostatnia informacja, którą odbieramy przed snem, ma największy wpływ na nasz umysł. Dlatego dobrym nawykiem jest powtarzanie naszych celów i motywacji każdej nocy przed zaśnięciem, zasiewając te intencje głęboko w naszej podświadomości. Oprócz jasności i powtarzalności istnieje jeszcze jeden istotny szczegół w procesie przeprogramowania umysłu. Zachowanie naszych celów w tajemnicy. Kiedy byliśmy dziećmi, wierzyliśmy, że wszystko jest możliwe. Jednak dorastając, często tracimy tę pewność siebie. Aby odzyskać tę siłę, musimy najpierw na nowo zinterpretować przeszłość, uleczyć nasze traumy i nauczyć się głęboko kochać siebie. Tylko wtedy, gdy nauczymy się kochać i troszczyć o siebie, możemy skutecznie realizować nasze cele i żyć pełnią życia. Przeprogramowanie umysłu to technika transformacyjna, która przywraca nam moc wielkiego marzenia i dążenia do naszych celów z odnowioną wiarą. Ustalając wyraźnie, czego chcemy, regularnie powtarzając te cele i zachowując nasze marzenia w tajemnicy, możemy dostroić nasz umysł do nieskończonych możliwości życia. Uwierz, że urodziłeś się, aby przeżyć swoje najlepsze dni, a potencjał osiągnięcia rzeczy niezwykłych jest w zasięgu twojej ręki już teraz. Pamiętaj, że twoje marzenia nie muszą być rozumiane przez nikogo innego poza tobą. Dzielenie się nimi przed ich realizacją może osłabić twoją motywację i przyciągnąć wątpliwości lub negatywne opinie innych. Dlatego najlepszą drogą jest zachowanie swoich celów w tajemnicy i zaskakiwanie ludzi swoimi osiągnięciami.
Masz moc, aby zmienić swoje życie i zrealizować wszystko, czego pragniesz. Zacznij już dziś przeprogramowywać swój umysł, skupiając się na tym, czego jeszcze nie widziałeś, nie słyszałeś, ani nawet nie wyobrażałeś sobie. Twoje osiągnięcia są bliżej niż myślisz, a przyszłość, której tak pragniesz, czeka, aż uwierzysz w jej realizację.